Wierzę w nauki Chrystusa. Wierzę w chrześcijańskie zasady, jak miłość do bliźniego i nadstawianie drugiego policzka. Bez przebaczenia tkwimy w cyklu destrukcji. O!
Słuchajcie, oglądałem tutaj filmy tego człowieka, Elona Muska, i byłem pod wrażeniem niektórych jego wypowiedzi, projektów, które realizuje i tego, jak mogą one wpłynąć na ludzkość. Nie przesadzam. Dziś Musk jest jednym z najbogatszych, najbardziej wpływowych i najpotężniejszych ludzi na świecie, a on zawsze angażuje się w technologie, innowacje i to, jak mogą one wpłynąć na nasze życie. Może myślisz sobie, ach pastorze, ale na tym kanale mówisz tylko o życiu duchowym, tylko o komunii z Bogiem, co ten człowiek ma wspólnego z tym, co tutaj przyniosę? Bracie, będziecie pod wrażeniem, więc zostań ze mną do końca, bo to, co tutaj przedstawię, naprawdę cię zszokuje, dobrze? A jeśli nie wiesz, Elon Musk jest właścicielem firmy Tesla, która zajmuje się autonomicznymi samochodami, był w tym pionierem, to może całkowicie zmienić zasady gry. Teraz jest właścicielem X, czyli sieci społecznościowej X, dawniej Twittera, SpaceX, która eksploruje kosmos i ma projekt, by zabrać ludzi na Marsa. Wierzy, że przyszłość ludzkości będzie od tego zależeć, od eksploracji innych planet. Jest też właścicielem Neuralink, która wszczepia chipy do mózgu ludzi, więc to coś, co może zrewolucjonizować świat. Jest także właścicielem X A I, startupu zajmującego się sztuczną inteligencją, oprócz wielu innych projektów, prawda? Pamiętam, że poznałem Elona Muska oglądając dokument wiele lat temu, był wtedy jeszcze chłopakiem i opracował wtedy system płatności online o nazwie PayPal. Wierzę, że większość z Was go zna i był również jednym z pionierów w tej dziedzinie. Więc to jest niezwykle inteligentny facet, bardzo przedsiębiorczy i sprzedał PayPal za ogromną sumę w tamtym czasie i był wtedy młody, był nastolatkiem, jeśli się nie mylę, i byłem pod wrażeniem i wtedy pomyślałem, że jeszcze usłyszę o tym facecie, bo ma pomysły znacznie wyprzedzające nasze czasy. I to właśnie dzieje się teraz. On ma około dwieście miliardów dolarów, co daje około jednego biliona reali. Wtedy zaczynamy rozumieć, gdzie są pieniądze. Bo ludzie mają ciężko, ponieważ pieniądze trafiają w ręce nielicznych. Oczywiście, że istnieje cały złożony system, prawda? Rząd naszego kraju i wiele innych rzeczy, ale widzimy, że coraz bardziej pieniądze trafiają w ręce nielicznych na tym świecie, którzy tworzą monopol, prawda?
I przez to, bracia, ma władzę, ma uznanie ludzi z całego świata i stał się tak wpływowy, że wiele osób mówi, że mógłby być antychrystem albo że przygotowuje grunt pod rządy antychrysta. Już nagrałem film na ten temat na moim kanale, ale dziś chcę porozmawiać z Tobą o innej kwestii. Pokażę Ci, co Bóg robi w życiu Elona Muska i będziesz pod wrażeniem, dobrze? Jedyne, o co Cię proszę, to żebyś kliknął ten przycisk poniżej, subskrybuj, obok pojawi się dzwoneczek, włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego filmu, który tutaj zamieszczę. Codziennie po południu wrzucam nowe filmy na aktualne tematy, zawsze oparte na Słowie Bożym. Zamieszczam też modlitwy, modlitwę poranka, modlitwę wieczorną, to naprawdę jest błogosławieństwo. Amen. Bracia, jak sami widzimy, prawda? Ludzie, którzy są bardzo bogaci, bardzo wpływowi, tak jak Elon Musk, zazwyczaj są bardzo samowystarczalni, bardzo pewni siebie, myślą, że nie potrzebują Boga albo nawet nie wierzą, że Bóg istnieje. Ale czy tak jest w przypadku Elona Muska? Obejrzymy teraz pierwszy filmik z nim, to krótkie nagranie, żebyście zrozumieli jedną z jego wypowiedzi. Posłuchajcie, co powiedział.
Ale wiesz, jeśli Jezus zbawia ludzi, to znaczy nie będę mu wchodził w drogę, wiesz, jestem pewien, że zostanę zbawiony, prawda?
Więc
Bracia, spójrzcie inaczej, nieprawdaż? Z wielu osób związanych z nauką widzę, że Elon Musk wierzy w Jezusa, chociaż uważa się za trochę buddystę, trochę chrześcijanina, co przecież nie istnieje, prawda? Ale to jest jego sposób rozumienia tego, w co wierzy. I on zawsze uważa, że nauka i wiara mogą iść razem, a bez nauk Chrystusa świat zachodni byłby całkowicie zagubiony. Ale bracia, jeśli zwrócimy uwagę na sposób, w jaki on mówi o Jezusie, zauważymy, że on jeszcze nie oddał swojego życia Chrystusowi, jeszcze nie pokutował za swoje grzechy i nie uwierzył w Jezusa jako jedyną prawdę, jedyną drogę do Boga, prawda? I w tym wywiadzie, który zaraz ci pokażę, on to wyjaśni bardzo jasno. Więc zwróć dużą uwagę na to, co on mówi, obejrzyjmy.
Chcemy tylko wiedzieć, czy możesz nam udzielić odpowiedzi
I przyjąć Jezusa
jako swojego Pana i Zbawiciela? Tutaj.
na rozmowie.
Przede wszystkim to jest modlitwa. Jest taka szybka, wiesz.
Powiedzmy, że się zgadzam. Popieram wartości głoszone przez Jezusa. I wiesz, w naukach Jezusa jest wielka mądrość. I zgadzam się z tymi naukami.
Rzeczy jak nadstawianie drugiego policzka są bardzo ważne, ponieważ to jest przeciwieństwo zasady oko za oko. A zasada oko za oko sprawia, że wszyscy stają się ślepi. Więc przebaczenie, wiesz, jest ważne i traktowanie ludzi tak, jak sami chcemy być traktowani i kochanie bliźniego jak siebie samego jest bardzo ważne. Czyli sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent zgadza się, jak mawiał Einstein. Wierzę w Boga Spinozy. Ale wiesz, jeśli Jezus ratuje ludzi, to znaczy nie stanąłbym mu na drodze. Wiesz, jestem pewien, że zostanę zbawiony, dlaczego nie?
Dobrze, skończyliśmy. Myślę, że on właśnie powiedział tak. Udało nam się.
Więc tutaj zauważamy, bracia, że on naprawdę wierzy w nauki Chrystusa, jednak w tej właśnie wizji, prawda? Którą większość ludzi ma dzisiaj, że nauki Chrystusa są po to, żeby uczynić nasze życie lepszym, ale tylko tyle, na tym się kończy, rozumiecie? I to jest błąd ludzi, to jest to, co wróg zasiał w umysłach większości ludzi, że Jezus był tylko dobrym człowiekiem, dla wielu był prorokiem, Jezus był oświeconą istotą, charyzmatycznym człowiekiem, dobrym człowiekiem. Bracia, Jezus był czymś znacznie więcej. Jezus jest Synem Bożym, jest Bogiem wcielonym, który przyszedł na tę ziemię, a Biblia mówi, że ten, kto nie wierzy, że Jezus jest Bogiem wcielonym, w rzeczywistości, w pewnym sensie jest antychrystem, bo jest przeciwko prawdzie o Jezusie, prawda? Oczywiście będzie antychryst, który będzie rządził światem, ale Biblia mówi, że wielu antychrystów już się pojawiło i duch antychrysta już działa, tak mówi Biblia, zwodząc ludzi, pokazując im, że Jezus nie jest Synem Bożym, rozumiesz? Więc bracia, chodzi o to, że Elon Musk, zauważam, że on okazuje pewien niepokój, wiesz? I jednocześnie pewien smutek, zobaczysz to w następnym filmie, który tutaj wstawię. Smutek, kiedy mówi o sobie, jakby w jego sercu istniała pustka, której nie potrafi wypełnić swoimi pomysłami, swoimi przekonaniami. I w tym podcaście, który ci teraz pokażę, mówił o tym, że czuje się samotny. O to właśnie chodzi, bracia, dlatego nagrałem ten film. Chcę, żebyś zwrócił dużą uwagę na szczegóły. Zobacz, co się stało. Bądź uprzejmy dla każdego, bo każdy toczy swoją walkę.
O której nic nie wiesz.
Tak, to prawda.
Powiedz mi o czymś trudnym, przez co przechodzisz, a czego ludzie zazwyczaj nie widzą.
Mój umysł to burza? Większość ludzi myśli, że chciałaby być mną, ale nie zdają sobie sprawy, czego to wymaga. Nie pojmują tego.
Jak się masz?
Chcę powiedzieć, ogólnie rzecz biorąc, mam się dobrze. W większości nie mogę narzekać.
Czujesz się samotny?
Czasami.
Ale ja.
Moje dzieci i przyjaciele dotrzymują mi towarzystwa.
Więc nie ma pustki egzystencjalnej.
Jest wiele nocy, kiedy śpię sam. Nie muszę, ale śpię.
Zobaczcie, bracia, to znane powiedzenie, zgadza się? Które mówi, że są ludzie tak biedni, że jedyne co mają, to pieniądze. I kiedy oglądam te wywiady z Elonem Muskiem, zawsze widzę ten smutny wzrok, to spojrzenie, takie puste spojrzenie, prawda? Chodzi o to, że on jeszcze nie ma tego, czego najbardziej potrzebuje, obecności Ducha Świętego. Bracia, pomyślcie o tym. Osoba, która ma wszystko, uznanie, władzę, wpływy, dużo pieniędzy, ale jeśli nie ma obecności Ducha Świętego, to nie ma istoty, nie ma powodu swojego istnienia, rozumiecie? Więc to, co zauważam, to, że jego duch, jego serce zaczyna szukać, pragnąć Boga, ale jego dusza jeszcze nie zna znaczenia tych poszukiwań, rozumiesz? Dlatego właśnie czuje się taki zagubiony, ale mimo, że jeszcze nie miał spotkania z Chrystusem, wierzę, że Bóg już działa w jego życiu i przez niego. Nawiasem mówiąc, nie mówiłem ci tego tutaj, ale w dzieciństwie mieszkał, urodził się w Afryce, prawda? A w dzieciństwie bardzo cierpiał z powodu prześladowań, ludzie go bili, nawet w szkole dzieci zrzuciły go ze schodów i trafił do szpitala. Ale powiedział w tym wywiadzie, że nie chowa urazy do tego, co się wtedy wydarzyło, wręcz przeciwnie, wykorzystał to jako paliwo do rozwoju, do postępu i nie nosi w sobie żadnej urazy, żadnego żalu, prawda? Więc wierzę, że Bóg już działa w jego życiu, ale teraz chcę poruszyć mniej oczywistą stronę, co się dzieje. Wierzę, że Bóg działa we wszystkich sprawach i jedną z tych rzeczy, prawda? To, co widzę, dotyczy powrotu Jezusa, wypełnienia proroctw, prawda? Istnieje proroctwo w księdze Daniela, rozdział czwarty, które mówi, że wiedza bardzo wzrośnie na ziemi, gdy nadejdzie koniec czasów, prawda? Tuż przed nadejściem Antychrysta i widzę, że Elon Musk był jednym z elementów tej układanki, rozumiesz? On jest człowiekiem innowacji, bardzo przyczynił się do tego postępu i jest jeszcze jeden bardzo ważny punkt, który również może mieć związek z proroctwami o końcu czasów. Ta firma Elona Muska, Neuralink, która niedawno opublikowała wideo z pierwszym człowiekiem, któremu wszczepiono chip do mózgu i teraz potrafi już poruszać różnymi rzeczami, grać w gry, poruszać myszką tylko za pomocą umysłu.
Bracia, to jest coś niezwykłego, czego nigdy nie wyobrażali sobie ludzie żyjący tutaj sto lat temu, osiemdziesiąt lat temu, nawet nasi rodzice, nasi dziadkowie, oni nigdy nie mieliby pojęcia, że dojdzie do tego momentu, a my jesteśmy dopiero na początku technologii związanej ze sztuczną inteligencją. Mówią, że odkrycie sztucznej inteligencji jest teraz porównywane do odkrycia ognia przez ludzi w dawnych czasach. Tak wielka była rewolucja ognia dla ludzkości, tak samo będzie ze sztuczną inteligencją i niestety wiemy, że ludzie będą jej używać do złych celów, ale oczywiście wydarzą się też dobre rzeczy, prawda? I co, ludzie? Osoby z niepełnosprawnościami, osoby, które uległy wypadkom, teraz będą miały szansę odzyskać te części ciała, prawda? Uszkodzone mają szansę na odzyskanie ich, może nas to trochę przestraszyć, prawda? Z tym, co się wydarzy, ale osoby, które nigdy nie chodziły, będą mogły zacząć chodzić, osoby, które nigdy nie widziały, będą mogły zobaczyć. To dla nas jest przerażające, a jednocześnie coś wspaniałego. Wyobraź sobie, że masz krewnego albo sam jesteś osobą, która ma jakąś niepełnosprawność i możesz to rozwiązać. Oni już mówią, że będziemy mogli na przykład zastępować osłabione organy, tak jak wymieniasz część w komputerze. Bracia, nadchodzi wiele rzeczy i niektórzy mówią, że ten chip byłby znamieniem bestii wspomnianym w Apokalipsie rozdział trzynasty, ale nie możemy stwierdzić, że to prawda i nie mogę uwierzyć, że ten chip Elona Muska, który zacznie być wdrażany w życie wielu, wielu ludzi, jest również znamieniem bestii lub czymś w tym rodzaju, prawda? Ale bracia, wiemy, że antychryst po prostu wykorzysta całą tą technologię. Na przykład kamery monitoringu rosną w zastraszającym tempie, gdziekolwiek pójdziesz, jesteś nagrywany, czy to przez telefon, czy przez te kamery. Nawet widzimy, że w Chinach co metr jest kamera, która cię obserwuje, więc wiemy, że wróg wykorzysta to wszystko, ale to, co chcę powiedzieć, to, że Bóg może działać w życiu takich osób jak ona i zauważam, że im ktoś jest bogatszy, tym trudniej mu poznać prawdę, bo pieniądze tłumią wiarę, prawda? On często odbiera człowiekowi wiarę, zwłaszcza jeśli ktoś ma pragnienie, żeby się wzbogacić. Apostoł Paweł powiedział: uważajcie wy, którzy chcecie się wzbogacić, bo wielu odeszło od wiary i ściągnęło na siebie wiele cierpienia. Więc bracia, pieniądze nie są grzechem. Nie jest grzechem mieć dużo pieniędzy, wręcz przeciwnie. Biblia mówi o bogatych ludziach i daje im radę. Bądźcie bogaci w dobre uczynki. Więc jeśli masz pragnienie, żeby się wzbogacić, bądź bardzo ostrożny i zawsze stawiaj hojność na pierwszym miejscu. Dobrze? Bo to właśnie ci pomoże. Nie mieć bożka mamony w swoim sercu, ale prawdziwie służyć Bogu, dobrze?
Więc wydaje mi się, bracia, że Elon Musk jest spragniony Boga, jego smutek jest tego oznaką, to niepokój i życzę mu, żeby mógł poznać prawdę. On już zna nauki Chrystusa, ale niech Bóg dokona dzieła w jego życiu, prawda? Właśnie dlatego chciałem nagrać ten filmik, żebyś modlił się za takie osoby, osoby wpływowe. Wyobraź sobie, gdyby ktoś taki się nawrócił i zaczął głosić Jezusa, ile żyć zostałoby dotkniętych, ilu ludzi zostałoby osiągniętych. Oczywiście, że napotkałby wiele sprzeciwów, ilu to już było piosenkarzy, prawda? Czasami znani ludzie się nawracają i wtedy są prześladowani przez media, to jest część tego, ale jednocześnie pociągają za sobą wiele osób, które zostają przemienione. Amen? Dlatego modlę się za te osoby, żeby otworzyły serce dla Jezusa i żeby Jezus mógł przynieść radość, której pieniądze na świecie nie mogą dać. Zaspokoić, nie mogą wypełnić serca. Amen? Jestem pastorem Antonim Juniorem. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę, wyślij go na WhatsAppie. Pokażmy go innym ludziom, dobrze? Taki właśnie jest człowiek, nawet mając wszystko na tym świecie. Nawiasem mówiąc, przeczytałem ostatnio na Instagramie cytat Jima Carreya, który wydał mi się interesujący. Powiedział, że gdyby ludzie wiedzieli, jak wygląda życie sławnej osoby, nawet mając pieniądze i uznanie, zobaczyliby, że te rzeczy do niczego się nie przydają. To wydało mi się interesujące, bo mamy takie wyobrażenie, prawda? Im ktoś jest bogatszy i ma więcej pieniędzy, niekoniecznie jest szczęśliwszy, to nie zawsze tak działa. Wielu z tych ludzi popełnia samobójstwo, odbiera sobie życie, bo prawdziwa radość jest tylko w Jezusie. Amen? Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Czekam na Ciebie w następnym filmie. Serdecznie Cię pozdrawiam. Zostań z Bogiem. Napisy Adrian Zanotto.